Ja zainteresowałem się, jaki jest mechanizm działania fenbendazolu. Otóż okazuje się, proszę Państwa, no bo jaka jest idea podawania chemioterapii u chorych nowotworowo? Idea jest taka, aby podać taką substancję, która maksymalnie skutecznie szkodzi i niszczy komórkę nowotworową, a jak najmniej uszkadza i niszczy komórki zdrowe. I wtedy to jest idealna chemioterapia, czyli podajemy substancję, która niszczy komórkę nowotworową, nie niszcząc zdrowych tkanek. Otóż, proszę Państwa, jak działa fenbendazol? Fenbendazol działa w ten sposób, że powoduje utrudnienie wykorzystania glukozy przez wszystkie komórki. Czyli jeżeli my spożywamy ten właśnie fenbendazol, on rozprzestrzenia się w całym organizmie równiutko, zarówno wchodzi do komórek nowotworowych, jak i do komórek zdrowych. Przy czym, proszę Państwa, komórki zdrowe z tego sobie niewiele robią. Dlaczego? Gdyż komórki zdrowe oprócz pobierania energii do swojej egzystencji z glukozy, również mogą energię pobierać ze spalania tłuszczy i białek. Natomiast ponad 95% nowotworów, komórek nowotworowych ma właśnie takie uszkodzenie swojego metabolizmu, że może odżywiać się wyłącznie glukozą, czyli cukrem. Natomiast nie może czerpać energii i odżywiać się tłuszczem ani białkiem. I proszę Państwa, dla zdrowej komórki podanie tego właśnie fenbendazolu no jest takie odrobinę szkodliwe, o tyle, że komórka ma utrudnione, znacząco utrudnione wykorzystanie glukozy do swojego metabolizmu, ale zdrowa komórka ma przecież tłuszcze i białka, z których spokojnie czerpie energię. W związku z tym przez czas przyjmowania fenbendazolu no, ma troszkę pod górkę, ale proszę Państwa, dla komórki nowotworowej sytuacja utrudnionego wykorzystania glukozy jest po prostu wyrokiem śmierci.
Gdyż komórka nowotworowa tylko, no, znaczy te 90, ponad 95% guzów nowotworowych, komórek nowotworowych, może się odżywiać tylko glukozą. W związku z tym zablokowanie możliwości wykorzystania glukozy w komórce nowotworowej oznacza rozpad guza i śmierć komórek nowotworowych. Są różne informacje w internecie, bo w internecie to już jest omawiane i różne dawki są zalecane, no, różnej wielkości. Ja dokonałem własnej analizy, jak to by było najlepiej, żeby te dawki nie były za małe, nie były za duże. I z tej analizy wyszło mi, że powinno się brać po 40 mg rano i wieczór, czyli 80 mg na dobę tego fenbendazolu my stosujemy 21 dni, czyli 3 tygodnie brania. I proszę Państwa, 99% osób, które sobie to biorą, nie zgłaszają żadnych ubocznych rezultatów w stylu nudności, wymioty, przeczyszczenia czy jakieś tam pobolewania. Większość pacjentów mówi, że tak jakby niczego nie brali, więc nie jest to jakiś środek ciężki. Organizmy to tolerują bardzo dobrze. A żeby wyzdrowieć, musimy mieć odpowiednią ilość witamin, minerałów, trochę ruchu i dobre odżywianie. Notabene, proszę Państwa, zażywanie fenbendazolu w pewnym stopniu naśladuje dietę ketogeniczną. Dlaczego? Bo w diecie ketogenicznej komórki mają mało glukozy. Są odżywiane tłuszczem, a glukozy niewiele, nie? A tutaj, mimo że możemy mieć zwykłą dietę, to komórki i tak mają glukozy mało, ze względu na to, że ta glukoza jest zablokowana. Mimo że ona nawet wniknie do komórki nowotworowej, bo ona wnika. Ale enzymy, które powodują jej rozpad i uzyskanie energii, są zablokowane fenbendazolem.